Kup dwie. Kup dwie. Dwie. Kup dwie. Kup dwie.
W papuzim hobby trzeba niestety z reguły wybrać, jak w tytule filmu, potrzeba kontaktu czy obserwacji. Wiem, że w życiu bywa różnie, ale decydując się na życie z papugami, ideałem byłoby, aby już na samym początku zdecydować, czy zależy nam na bliskim kontakcie z papugą, czy na obserwacji zachowań pary papug. W pierwszym przypadku musimy naszemu pupilowi poświęcać mnóstwo czasu.
No co tam, papużko? No halo?
W drugim papugi zajmą się sobą, a nasza rola ograniczy się do czynności pielęgnacyjnych. Papugi na pewno najlepiej czują się w parach, ale opiekun musi być świadomy, że mając dwie starsze i nieoswojone papugi, nie ma sensu ich dręczyć oswajaniem na siłę i trzeba zadowolić się ich obserwacją. Niektórzy właśnie tylko o tym marzą. Czyż nie jest to piękny widok? Jednak są tacy, którzy inaczej wyobrażają sobie to hobby. Oni marzą o tych bliskich kontaktach. Ale niestety, w przypadku pary papug większości najbardziej popularnych gatunków może nas spotkać rozczarowanie. Nieoswojone papugi w parze nie są zainteresowane kontaktem z opiekunem. I właśnie dlatego oswojenie ich w parze jest raczej nierealne. Owszem, zdarza się, że pary papug są ze sobą na co dzień i nawet wydają na świat potomstwo, a mimo to poza lęgami pozostają w bliskich relacjach z opiekunami. Ale na ogół należą one do nielicznych gatunków. Takimi, które najlepiej sprawdzają się w obu tych rolach, są na przykład ary czy barwinki. Jednak tymi, które najczęściej goszczą w naszych domach, są papużki faliste, nimfy czy nierozłączki, a one nie należą do gatunków, które potrafią się odnaleźć w obu tych rolach jednocześnie. Owszem, zdarzają się wyjątki, jednak najczęściej tak nie jest. Taka sielankowa koegzystencja grupy papug z opiekunami rzeczywiście często ma miejsce, ale te małe papużki szybko dojrzewają, a wtedy w zdecydowanej większości przypadków wzajemne relacje ulegają zmianie, a tego autorzy filmów już nie pokazują. Musi być to więc świadoma decyzja, a będzie ona świadoma tylko wtedy, kiedy będziemy pewni, że chodzi nam o hodowlę, bo przecież pary papug nie kupuje się dla towarzystwa, dla siebie, tylko dla nich samych, a odmawianie im rozmnażania się to zbrodnia na ich dobrostanie. Po filmie Wybór papugi, jedna czy więcej, zostałem okrzyknięty przeciwnikiem trzymania papug w parach. Pojawiły się takie oto komentarze.
Bzdury pan gada. Wprowadza pan ludzi w błąd. Przez to ludzie będą kupować pojedyncze papużki, które będą samotne.
Ludzie, nie słuchajcie papuziej telewizji i zawsze kupujcie minimum dwa osobniki.
Jednak jeśli ktoś twierdzi, że ja lub Papuzia Telewizja propaguje trzymanie pojedynczych papug, to znaczy, że w ogóle nie oglądał naszych filmów. Ani w tamtym, ani w żadnym innym filmie nie powiedziałem, że papugi trzeba trzymać tylko pojedynczo. Uważam jednak, że trzeba ludziom uświadomić, z czym się wiąże trzymanie papug w parach, a z czym pojedynczej papugi. To właśnie zrobiłem we wspomnianym filmie. Nie wolno im tej wiedzy odmawiać i przekonywać ich do swoich idei, ukrywając prawdę. Kiedy ktoś przychodzi do sklepu z papugami, by zakupić parę papużek falistych, mówiąc mi, że chce mieć gadające i pozwalające się przytulać papużki, to nie mogę skłamać, że tak będzie. Ale też wielu osobom, które przyszły do sklepu kupić pojedynczą papugę, po przeprowadzeniu z nimi rozmowy, wybiliśmy ten pomysł z głowy. Mam nadzieję, że skutecznie. Coraz częściej słyszy się o przypadkach porzucania papug. Zdarzyło się wielokrotnie, że otwierając rano sklep z papugami, sprzedawcy znajdowali pod drzwiami klatkę z porzuconymi ptakami. One przeżywały, ale te, które wylądowały na śmietniku, mogły nie mieć tyle szczęścia. Oto przykład znalezienia na śmietniku w Strzelcach klatki z 8 papużkami falistymi. Musiał to być rzeczywiście zwyrodnialec. Ale zastanówmy się, co spowodowało, że człowiek ten najpierw chciał mieć papugi, a potem wyrzucił je na śmietnik, jak niechcianą zabawkę. A może to niezrozumienie istoty posiadania papug jako domowych pupili. Niektórzy ludzie przedkładają potrzebę bliskiego kontaktu z papugą, potrzebę posiadania domowego pupila nad obserwacją ich zachowań lęgowych. Takie osoby, nie posiadając dostatecznej wiedzy, ulegają często demagogicznej propagandzie głoszonej przez przeciwników trzymania pojedynczej papugi, czy jak to oni nazywają, samotnej papugi, i kupują od razu parę lub stadko.
Kup dwie.
Bo tamci twierdzą, że tylko w ten sposób można zapewnić papudze dobrostan. No i potem papugi mają ten dobrostan na śmietniku.
Kup dwie. Kup dwie. Kup dwie. Kup dwie.
Uważam, że nie można oddzielać dobrostanu papug od satysfakcji ich opiekunów. To może zabrzmieć cynicznie, ale poziom relacji opiekuna z papugą to system naczyń połączonych. Jeśli papugi nie zaspokoją jego potrzeb emocjonalnych, to i on nie będzie umiał zapewnić im dobrostanu. Zdarza się też, że ktoś kupuje dwie papużki faliste czy dwie nimfy pod presją facebookowych grup, a potem rozpaczliwie pisze na kanale Papuziej Telewizji.
Moje papużki nierozłączki boją się mnie nawet jak wsadzam rękę do klatki, żeby wymienić im wodę i jedzenie. Już brak mi sił. Co mam zrobić, żeby mi zaufały?
Zrobicie może film typu jak oswoić papugę? Bardzo by mi to pomogło, bo mam dwie nimfy, które nie chcą się oswoić.
Od roku mamy parę nimf. Jak się je weźmie do ręki, to gryzą do krwi.
Kup dwie. Kup dwie. Kup dwie.
Mnie i mamę atakują.
Kup dwie.
Złapać się ich nie da.
Kup dwie.
Jak mam dwie już
Pomocy! Nasze dwie
Kup dwie.
starsze
pary
Proszę pomocy,
parki,
zaczynają
Kup dwie.
to co mam
ja cały czas
Dwie.
zrobić,
oswajam
Kup dwie.
szansa
papużki bardzo bym
Kup
oswoić kolejne
prosiła o
dwie.
papugi faliste?
odpowiedź.
Kup dwie.
Za lata walczę nie pan
Mam je już pół roku i nic.
Kup dwie.
Jest wielki skandal.
Kup dwie.
Wspominał pan, że papugi faliste świetnie się oswajają, ale to nieprawda.
Kup dwie.
Moje papugi faliste mam już rok i nic. Próbowałam je oswoić różnymi sposobami i żadnych postępów. Dalej się mnie boją.
Nadal twierdzę, że papużki faliste świetnie się oswajają, ale tylko te bardzo młode i trzymane pojedynczo. W przypadku starszych i trzymanych w parze lub w większej grupie, jedyna moja rada to zostawić je w spokoju i zadowolić się podziwianiem ich na odległość. Niepotrzebna im interakcja z opiekunem. Dlatego para czy grupa papug jest dla tych, którzy czerpią przyjemność z obserwacji ich wzajemnych zachowań, również lęgowych.
A ja się cieszę, że mam statko dzikich papużek, bo nie potrzebują mojego towarzystwa. Może mnie 2 dni nie być w domu, a im wszystko jedno.
Osobie, która to napisała, wyraźnie wystarcza ich obserwacja. To przecież wspaniałe hobby, z którego można czerpać ogromną satysfakcję. Ale autorzy poprzednich komentarzy są rozczarowani. Nie tego się spodziewali. Myśleli, że jak kupią parę, to będzie tak, jak ich zapewniano w grupach. Tymczasem papugi w ogóle nie są zainteresowane kontaktami z nimi. Starszych papug nie powinno się w ogóle oswajać, a zwłaszcza starszych w parach, bo to tylko dręczenie zwierząt. Nie można więc ich do tego zmuszać. Tym bardziej nie można do tego zmuszać starszej papugi, która przez całe dotychczasowe życie pozostawała w stadzie lub w parze i łamać jej ukształtowanej w ten sposób psychiki. To dla niej ogromny stres. To nie jest dobrostan. Oczywiście dobrostanem nie jest też sytuacja, kiedy opiekun nie ma wystarczającej ilości czasu dla pupila. To kupienie mu wtedy papuziego towarzysza jest zawsze najlepszym rozwiązaniem. Ale powinien to być wybór świadomy. Czasem niestety tak w życiu bywa, że potrzeba kontaktu zmienia się w konieczność obserwacji. Ale żeby zapewnić prawdziwy dobrostan parze papug, należy zadbać o to, żeby miały w klatce budkę lęgową i wyprowadzały przynajmniej jeden lęg w roku. Dlatego dobrze być świadomym, z czym to się wiąże, żeby nie być rozczarowanym i żeby ptaki nie wylądowały na śmietniku. Czy wiecie, co to są telomery? To fragmenty chromosomów, które skracają się w procesie starzenia. W 2014 roku austriaccy naukowcy przeprowadzili badania na temat wpływu izolacji społecznej na długość telomerów u afrykańskich papug żako, na które to badania uwielbiają powoływać się w Polsce osoby walczące o trzymanie papug w parach. Ale przecież nie trzeba było tych badań, żeby wiedzieć, że samotność u gatunków stadnych prowadzi do stresu. A stres może być także spowodowany przez różne inne sytuacje.
W świecie zwierząt istnieje bardzo silny instynkt przedłużenia gatunku. To najsilniejszy instynkt występujący w przyrodzie. Jeśli więc trzymamy razem dorosłą parę, nie wolno nam zabronić im się rozmnażać. Tymczasem nasi polscy zwolennicy trzymania papug w parach są zwykle przeciwnikami ich rozmnażania. Proszę więc sobie wyobrazić, jak bardzo muszą się skracać te telomery u takiej pary papug, kiedy robią wszystko, żeby wydać na świat potomstwo, a tego potomstwa nie ma, bo człowiek zabiera im złożone jaja. Albo, co jeszcze gorsze, nie dostarcza im lub nawet pozbawia budki lęgowej. Wtedy dochodzi u nich do frustracji, która objawia się agresją i bójkami między nimi, kończącymi się niekiedy śmiercią. Nie mogą bowiem zrozumieć, dlaczego tak się dzieje i złość wyładowują na sobie. Czy potraficie wyobrazić sobie, jak bardzo wtedy muszą im się skracać te telomery? Albo wtedy, kiedy na skutek zabrania budki samice będą cierpieć na zaparcie jaja, albo wtedy, kiedy mając parę papug będziecie zakłócać im spokój przy lęgach? Parze odbywającej lęgi należy zapewnić odosobnienie. Ptaki bronią wtedy swojego terytorium i mogą być agresywne nawet wobec bliskich im osób. Małym papużkom wystarcza klatka, a jeśli nawet swobodnie fruwają po pokoju, to ich agresja zbytnio nie przeszkadza. Jednak w przypadku większych gatunków trudno już będzie opiekunom zaakceptować obronę ich terytorium w mieszkaniu, a para zmuszona do takiej obrony będzie narażona na ogromny stres i też będą im się nadmiernie skracać telomery. Ale te telomery będą się też nadmiernie skracać papugom, które zaczniemy oswajać na siłę, łamiąc ich psychikę i takim, które na siłę będziemy latami zmuszać do zaakceptowania niechcianego partnera, w przekonaniu, że kiedyś się w końcu zaakceptują. Nie każdą papugę da się połączyć z inną. Jednak jakże tragiczna jest sytuacja, gdy do rozmnożenia papug dojdzie wbrew woli opiekuna, który nie zechce zadać sobie minimum trudu, by znaleźć młodym nowy dom, lecz wyrzuci je po prostu na śmietnik. Zdarzało się, że za namową znajomych z facebookowych grup niektórzy dokupili swojemu pierzastemu pupilowi towarzysza, a następnie pisali na kanale Papuziej Telewizji.
Miałem jedną nimfę przez miesiąc i było super. Ciągle chciała się bawić, głaskać i tak dalej. A odkąd ma towarzysza, praktycznie się mną nie interesuje. Da się pogłaskać, ale po chwili odlatuje do drugiej. I już nie mam papugi. Więc to lipa.
Ratujcie! Miałam bardzo oswojoną, związaną z nami rudosterkę, ale w grupie na Facebooku wręcz nakazano mi dokupić jej drugą do towarzystwa. No i od 3 miesięcy mam w domu piekło. Papugi się nienawidzą i atakują.
A mój dotychczasowy pupil stał się dziki i agresywny i atakuje wszystkich domowników. Co robić?
Tak więc to wcale nie jest takie oczywiste, że w każdym przypadku, aby zapewnić papugom dobrostan, musimy koniecznie kupić dwa ptaki. Zawsze jednak musi to być decyzja świadoma, podjęta w oparciu o wiedzę na temat tego, czemu będziemy musieli sprostać, posiadając pojedynczą papugę, a co będzie się wiązało z posiadaniem pary.